Tu musimy iść.
Let's head home at the central elevator.
Pójdziemy tunelem.
Dobrze. Ja mam przeładowanie, więc. O kurwa, napierdalają się tam jeszcze. To mamy 4 minuty.
Trzy burlety mam.
No to ja mam stary Venatora tego, co mi dałeś. Mam
I have a Torrente.
Torrentę, kowadło. Trzy bronie.
Fuck! Ktoś tu już jest!
Jestem daleko za tobą.
Leży. Na blisko. Drugi leży. The fuck you guys doing?